Nigdy nie wchodźcie pijani do wody, bo może się to źle skończyć.
Że mnie ostrzegłeś. To jest sprankowany!
Warga. Przepraszam cię. Dzień dobry.
Ale dobra, ale teraz
Robimy taki program, gdzie ludzie reagują po prostu pierwszy raz na naszego bobaska. Jakby pan mógł.
Żeby...
Pa, jebie!
Ale Marysia! Marysi...
Ale urwał! Niestety będzie potrzebny dubelek.
Tak, bo...
To jest kara boska za prześladowanie małych dzieci.
Co tam, młodzieżowy dzieciaku?
How do you do, fellow kids?
Cyberpunk. Lubię ich piosenki. Też ich słuchasz? Nie da się z tym, no nie da się. On musi się odśmiać.
Cyberpunk to zespół fajny.
I co, kręciłeś mnie? I co? I myślisz, że to wykorzystamy, kurwa? Pewnie, że wykorzystamy. <laughs> Teraz mam nieumytą rękę. To jest Gdyńska Droga Krzyżowa. <laughs> Upadł pierwszy przystanek. <laughs> Ja już się zmęczyłem, nie? O, jest!
Awe szatan! A kysz, aniele!
A kysz, aniele. Wymyśliliśmy, że Bóg penetracji nazywa się Dildos. Kratos i Dildos.
Co mam powiedzieć?
Ja pierdolę.
Chłopcze.
Poczekaj, połknę gilę.
A ja wręcz przeciwnie.
A macie chusteczkę, bo mi z gila z nosy lecą gile.
Karolina jest z tych, co połyka, pamiętajcie.
bo inaczej Psujesz makijaż sobie.
Ja dokładnie tak samo wycieram, jak wdepnę w gówno, nie? Dziewczyno z internetu, zjedz kurwa śniadanie. Nie, dla psa śniadanie, dobra. Nie dla psa śniadanie. A, jelenie jaja. <laughs> Oh yeah.
Mam Forda przygazować?
Umiesz tak?
Kurwa, Rambo.
O kurde, coś im wypadło!
Co?
Gumowe jebadło.
Pozdro z podłogi. Szkoda, że nie dostałem tym w ryj. Nie, nie powtarzajmy.
Ała.
A, dobra.
Bolą ręce. 1000 złotych, jak się napijesz tej wody. No, ale musisz samą szklankę tej wody wypić i nie wyżygać jej przez 2 godziny.
Zrobię to za 3 złote.
Janek, Janek, 3 złote.
Nie wiem, to pewnie wiesz, działają tu rury, nie? I tak dalej. U mnie, wiesz, co chwilę gówno gdzieś tam spada. Jakie sranie ktoś miał potworne.
Nie tylko jednak tęczowo, ale bardzo czarno i mrocznie zrobiło się dzięki ojcom założycielom. <laughs> Kurwa, ja wiem. Ja nie daję żadnych podwalin, ja nie wiem, co to jest w ogóle.
To wy jesteście tymi influencerami?
<laughs> Totalnie.
Tak, nie?
Co?
Influencerami.
I flu, fle, fle, flafi.
Fletami.
Fletami, kurwa. Pluję na was totalnie. Fu. Po prostu stanę tak casualowo. Ej, ale kartki.
To sobie zrób.
Nie, już bez tego. No bo oni tam kartkami płacą. Widzą dupeczki, to poderwiemy ci jakąś z Jankiem, co? Są dużo starsze, ale wiesz, ze starszą będziesz miał lepsze doświadczenie.
Jaki ty jesteś? <laughs> Obrzydliwy.
To są prawdy życiowe, słuchajcie.
Ale prawdziwe to jest.
Dobra, siadły tam. Podbijemy, zrobimy ich na ten, że ty się zgubiłeś, powiemy, co? Jestem, no w tej chwili patrząc na mgłę, to jakiś metr nad ziemią. <laughs> Najbardziej przeraża mnie, że tu jest napisane maks 40 osób. Całe 3 dni w mgle. <laughs> Śmiesznie, nie? Że akurat jedziemy kurwa na tę Śnieżkę i wyszło słońce.
Premium content, proszę państwa.
Nie jest tak źle.
Duchu Wima Hofa.
Patrzcie.
Content, kurwa.
Widzowie. Jak się poświęca ten debil.
To co? Idziemy? Tak jak obiecaliśmy?
Obiecaliśmy?
Co?
Kurwa, zapowietrze się tak. Okazało się, słuchajcie, że Gosku jest robotem.
Cześć! Komu? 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 To chyba mój. Cześć! Kurwa. Wchodzi?
Szara. <laughs> Zostawmy to.
Jak zawsze silni. Niestety mam tylko starego Szczęsnego.
A nie, to ja mówię.
A nie ja?
Pomocy nie potrzebują już ludzie nie <laughs> To jestem, kurwa, nie obudziłem się jeszcze. <laughs> Pomocy!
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 Chodź, chodź, pani chce cię adoptować. Tu.
O, jaki piękny.
Martwy ciąg też jest w prosektoriach, trzeba uważać.
10!
Jest!
Tak, słodko. Koniec?
Tak. Jest siła, jest siła. Czekaj, teraz musimy sprawdzić, czy...
Jest łapa tutaj, naprawdę jest łapa.
Podobnie, podobnie. Tylko ja olej tutaj wstrzykuję, wiesz?
Dobra, jeszcze ja nie wiem, bo to też nie ma tutaj. Dobra, jeszcze raz.
Dobra. Kurwa, rusza się? Nie wiem, kurwa. To jest wielkie gówno, nie? Cześć.
Musimy synchronizować ruch.
Cześć. 3, 4. Chyba git.
Założę się, że to małpy.
Tak, bo niby 14-latek będzie mądrzejszy od doktora.
Ale ja tylko...
I co tylko, srylko. Ja mam popularny naukowy kanał na YouTubie. Ja trzy doktoraty mam.
Lubię, jak się rusza twój tył. Nie twój lolo, kurwa, co ty myślałeś sobie? Performance pod tytułem Szczanie. Tylko gdzie ja ręce umyję teraz?
A śnieg wytrzyj.
Ciebie wytrę. W imię zasad, synu rokokowej kokoty. Piu, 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 piu.
Dziwna ta skrzynia.
Enjoy.
Kurwa, to był bardzo zły pomysł. Ja pierdolę.
To taki właśnie jest Słupski.
Lolo parsknął mi lodem, kurwa.
Jest git?
U mnie, czy może u ciebie rodzice są w domu, czy nie?
I don't know, maybe you've got to go there. I'm not working here, I'm just recording. <laughs> No i kto umie po angielsku, kurwa? This is Daniel, she's my boyfriend.
Hi, I'm Nicola. This is Daniel. She is my boyfriend.
Tutaj Winter is coming to nie tylko hasło z serialu. To fakt, bo nie dość, że odludzie, to w dodatku same stare, zimne trupy. <laughs> Oscarowa rola, kurwa, po prostu. Powinnicie wziąć... Powinni połączyć serial Walking Dead, Gry o Tron, o i Breaking Bad. Kurwa, nie robili nic, nie? Nic, kurwa, nie robiliście do momentu, w którym nie włączyliśmy rekord. A teraz piłują, kurwa, kolesiowi nogę, nie?
Moment, moment. Lunia.
Wyciągniesz tego telefonu.
Dobra.
Miłego, miłej służby.
Miłego.
Dobra. No pięknie.
Niezdany kurs. Czasem trzeba się zbratać, kurwa, z psiarnią, nie wiesz, o co chodzi, kurwa, mordo. 60 może nie, ale takie 6. Kurwa, to policja chyba.
Tak?
Kar.
Kurwa.
Patrz!
Akurat policja.
Nie wyszło. Dzień dobry. Jesteś parówą. Sokiem z parówy.
No.
Wojtek jest wege, to jest taka kara, taka wiesz, <laughs> na śmigus dyngus ludzie weganom ten, psikają sokiem z parówek.
Mogę zrobić metro?
Jad parówczany.
Nawet z tyłu zrobię metro na chwilę. A wiecie, kiedy parówki mają najwięcej mięsa?
Co?
Wtedy, kiedy był wypadek w fabryce.
Ale wiecie coś, ten sok z parówek tak leci tak tutaj.
Angar! Tuszę!
Ale zajebiście. Jezu, jak ja się dawno nie huśtałem, kurwa. Ludzie powinni się więcej huśtać. Tylko nie tak na sznurze. Ja mówię i czas na suchar tygodnia i ty wtedy powiesz, co zrobiło dziecko Friza w pieluchę. No. O nie, kurwa. Och kurwa, za bardzo do tyłu. Uwaga, Janek. I czas na suchar
Godnia.
I czas na suchar tygodnia!
Co zrobiło dziecko Efriza? Kurwa.
Uwaga, Janek. I czas na suchar tygodnia! Dobra, jeszcze raz. Nie. I czas na suchar tygodnia!
Co zrobiło dziecka?
Dziecko.
Kurwa.
That's why they call him White Salami. No dobra. Myślę, że powinniście być usatysfakcjonowani z tego odcinka. Dziękuję bardzo, że oglądaliście go wraz ze mną. A ja idę. Ten.
A więc tak nagrywa się porno.